Witam serdecznie na naszym kanale, ja mam na imię Aneta, a dziś zapraszam Was na kolejny odcinek z serii Porządki Noworoczne. Dziś znajdujemy się w naszej sypialni i dziś pod lupę biorę tą oto komodę, która się znajduje za mną. Zaraz Wam ją dokładnie pokażę. Jest to komoda, w której przytrzymujemy ubranka naszej córeczki. W tym momencie Kira ma 5 miesięcy. I są te rzeczy, które możemy zobaczyć po obu stronach, po lewej i po prawej stronie komody, jak również i za komodą. To są, tak ja to nazywam, takie pozostałości poremontowe, ponieważ mieliśmy w domu remont. Jeżeli uda mi się znaleźć jakiś film albo chociażby zdjęcie, jak to wyglądało, jak ten obszar cały wyglądał w trakcie remontu, to na pewno tu umieszczę. Jeśli nie, to musicie mi uwierzyć na słowo. Wszystko tutaj dookoła było zawalone różnymi rupieciami, przedmiotami. No, było ciężko, było ciężko. Powoli udało mi się to sprzątnąć. I ostatnie przedmioty, które tu zostały, muszą zostać zaniesione na górę do naszego schowka. Może szybko opowiem historię tej komody. Jest to komoda, którą kupiliśmy przed narodzinami Ediego i tu podczas tego okresu, kiedy Eddie z nami spał w pokoju, przechowywaliśmy jego ubrania. Kiedy urodziła się córeczka, siłą rzeczy to miejsce zostało zwolnione dla niej, na przechowywanie jej ubrań, a Eddie ma w swoim pokoju swoją własną szafę. Jest to drewno pomalowane farbą satynową niebieską. Bardzo fajnie nam się to malowało, bardzo lubiliśmy to przygotowywać. Na początek zabieram się za tą część. Tu jest walizka, którą używamy w trakcie podróży, ramki i chyba jakieś rupiecie. Zaraz się dla tego dokładniej przyjrzę.
Obudziłaś się? Jak się spało? <laughs> W następnej kolejności zabieram się za porządkowanie zawartości komody. Tam znajdują się ubranka Kiry. W tym momencie Kira ma 5 miesięcy i do tej pory nosiła przeważnie albo bodziaki, albo śpioszki. W tym momencie troszkę się to zmienia, ale nie za dużo, bo uważam, że bodziaki i śpioszki dla takich maluszków są najwygodniejsze, przynajmniej u nas się najbardziej sprawdzały i u Odiego, i u drogiego dziecka. Teraz patrzysz na mnie, misia? Więc po kolei będę przeglądać szuflady. Jest tam na pewno sporo ubranek, które już są za małe i te za małe ubranka będę odkładać na bok. Mamy znajomych, którzy mają młodszą córkę o 6 czy 7 tygodni i akurat ona jest dosyć malutka, mniejsza dużo od Kiry, dlatego im się to na pewno sprawdzi i przyda. Ok, zabieram się do porządków. Po uporządkowaniu mam tu całą górkę, całą stertę ubranek, które są już za małe, które powędrują do naszych znajomych. Efekt końcowy wygląda następująco. W pierwszej szufladce mamy śpioszki, śpioszki, bluzeczki z długim rękawkiem bez nóżek, czyli bodziaki chyba to się nazywa, i bluzeczki z krótkim rękawkiem. Tak, jest tego dosyć niewiele, ale właśnie tylko tyle potrzebujemy. W drugiej półce znajdują się sweterki cieplejsze i taki też budziaczek cieplejszy. Tu są bluzeczki z długim rękawkiem, a tu są spodenki. W następnej, czyli trzeciej szufladce, z tej strony są już ubrania na następny rozmiar, czyli Kira ma teraz 5 miesięcy, to jest od 6 do 9 miesięcy.
Czy nawet więcej. To są cieplejsze sweterki, kurteczki, śliniaczki, czapeczki, rękawiczki, dwie pary skarpet. Tak, mamy tylko dwie pary skarpet dla niej, ponieważ ona nie bardzo rzadko nosi coś bez nóżek, bez stópek. W następnej szufladzie mamy śpiworek, mamy tylko dwa śpiworki dla niej. Jeden, który jest używany na bieżąco i jeden, który tu przechowujemy na zmianę. To jest taka większa, otulacz taki muslinowy. To jest, mam takie trzy i to jest taki dosyć duży rozmiar. Tu są maslinki. I w ostatniej szufladce przytrzymujemy mokre chusteczki, troszeczkę takich pluszaczków. Tu są, z tej strony są prześcieradła. Troszkę jest ich dużo, nie potrzebujemy tak dużo, ale na razie je trzymam, ponieważ prześcieradło używamy na dole w koszyku dla niej do spania w ciągu dnia. W naszej sypialni obok mego łóżka jest next to me, więc też tam używamy i do tego używamy też te prześcieradła w wózku. I tu jest jeszcze taki materacyk, który zakupiłam sobie, jak byłam w ciąży. No to nie jest za bardzo ekologiczne, bo to jest plastik, dlatego nie używamy tego często. Kupiłam tylko jedno opakowanie na wszelki wypadek i trzymałam to w obu samochodach. Na wszelki wypadek, jakby na przykład wody odeszły, czy coś się stało, ale na co dzień jak przewijamy Kirę, to przewijamy po prostu na ręczniczkach, albo mamy takie specjalne muslinki, które jak się ubrudzą, zamoczą, są albo zapierane, albo od razu wrzucane do pralki, zapierane i potem wrzucane do pralki, to chciałam powiedzieć, tak. I tak to wygląda, tak, jest tego mało, zdaję sobie sprawę, że jest tego mało. Tak, zdaję sobie sprawę, że jest tego mało. Jak dla nas totalnie to wystarczy na pierwsze miesiące życia dziecka. Już sobie spisuję listę, co będzie nam potrzebne w przyszłości, jakie rozmiary, jaka typu odzież, długi, krótki rękaw, czy jakieś skarpetki, spodenki, piżamki i tak to wygląda. Jestem z tego efektu bardzo zadowolona. Czego tu nie trzymam, to nie trzymam przyborów toaletowych oraz pieluszek i żadnych ręczniczków. To wszystko mam w łazience, oprócz pieluszek, bo pieluszki są przytrzymywane na dole i sukcesywnie, jeżeli nam brakuje jakichś pieluszek tutaj w nocy, bo mam tu przy łóżeczku Kiry miejsce na pieluszki, to je sobie po prostu przynoszę na górę. Myślę, że w następnej kolejności zabiorę się za ogarnięcie i wysprzątanie szafy Ediego. Do usłyszenia, pa!